Dobry wieczór w piątek, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, godzina dwudziesta trzydzieści. Słuchajcie, ja tak dzisiaj trochę z krótkim live'em, bo sytuacja pogodowa w Polsce jest dość dynamiczna. Jak widzicie na załączonym obrazku w tej chwili w Warszawie trochę mokro się zrobiło, ale jeżeli chodzi o sytuację taką w Polsce, to yy, mieszkańcy okolic Piotrkowa Kujawskiego, Mogilna, Gaja, Zagórów, Konin, Mińsk Mazowiecki, Dobre, Łochów, Różan, Ostrołęka powinni się przygotować na intensywne burze, na dość mocne wyładowania, ponieważ y, tam są największe w tej chwili komórki burzowe, jeżeli chodzi o sytuację burzową. Następne komórki burzowe nadchodzą ze wschodu, tak jakby powiedzmy od y, mm, Siedlec, y, Białej Podlaskiej, Białegostoku w kierunku Gdańska, w kierunku Bydgoszczy, w tamtą stronę idą takie główne y, te, te, te komórki burzowe. One są rozdzielone powiedzmy tam czasowo tak do pół godziny, godziny czasu między jedną a drugą komórką burzową. Powtórzę jeszcze raz, miejscowość Gaj, Piotrków Kujawski, Mogilno, Zagórów, Konin, Mińsk Mazowiecki, Dobre, Łochów, Różan, Ostrołęka. W tej chwili tam jest najgorsza sytuacja, jeżeli chodzi o pogodę. W Warszawie to zależy od dzielnicy. W jednej już przestało kapać, w drugiej dopiero zaczyna kapać. Ja jestem na mniej więcej w okolicach Dworca Zachodniego i tutaj trasy takiej na Biało, na Bemowo. Tutaj no, nam trochę kapie, no nie mocno, ale kapie. Przed chwilą tutaj trochę intensywniej padało. Idzie to w kierunku Białołęki, idzie to w kierunku tam Młocin, w tamtą stronę, takie trochę mocniejsze opady. Natomiast centrum i tutaj gdzie jestem, czyli okolice Dworca Zachodniego, yy, trochę kapie, no nie bardzo, czekajcie, tak wyjdę trochę, zobaczyć jeszcze fizycznie. No powiem tak szczerze, Niebo jest zachmurzone i trochę kapie, więc pójdę sobie pod daszek, bo nie chcę zamoczyć telefonu. Ale także jak mówię, no sytuacja burzowa w Polsce jest ostra, także te miejscowości powinni uważać, czyli Piotrków Kujawski, Mogilno, Zagórów, Konin, Mińsk Mazowiecki, Dobre, Łochów, Różan, Ostrołęka. Tam w tej chwili najbardziej, naj, najbardziej są aktywne komórki burzowe i największe komórki burzowe. Niektóre mają po trzy do czterech kilometrów szerokości i osiem dziewięć kilometrów długości. Jak będzie coś się ciekawego działo w Warszawie, to pewnie wrócę live'em, bo w tej chwili, powiem szczerze, po niebie widzę troszeczkę się jakby bardziej tako, nie wiem czy widzicie, ale tam się bardziej to zaczyna za-, zaciągać. Także no pewnie zaraz w Warszawie coś będzie grzmiało albo coś takiego. No, tak wygląda w tej chwili sytuacja, także życzę Wam spokojnego piątku, spokojnej soboty, a przy okazji spokojnych nocy wielkanocnych i suchego poniedziałku wielkanocnego. Trzymajcie się. Ktoś mi pisze, tu jest Armagedon, jakbyś mógł napisać jaka miejscowość, z chęcią bym poznał nazwę miejscowości albo który rejon Polski. Świstak pisze, że tu jest Armagedon. Podaj okolicę, z której jesteś i jaka tam jest u was sytuacja, bo no dość nieciekawe były prognozy Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej i łowców burz. O, Góra Kalwaria. Słuchajcie, tu mi Świstak pisze, że Góra Kalwaria. Ja jestem, a tak wam pokażę, na stacji kolejowej Warszawa-Młynów. Jeżeli mi się tylko uda jak najszybciej znaleźć jakiś pociąg do Góry Kalwarii, to pojadę w tamten rejon pokazać wam, co się tam dzieje. Także w tej chwili... Dobrze, słuchajcie, to ja przerywam transmisję, jadę do Góry Kalwarii. Zobaczymy, będę udawał się w tamtym kierunku, bo stamtąd widzę, przychodzą niepokojące wiadomości. Jeżeli tylko dotrę w tamtym rejon świata, wracam z live'em, to trzymajcie się, ja podążam na Górę Kalwarię, zobaczyć, co się tam dzieje. Na razie.